Dzień dobry. Dzisiaj jest drugi dzień mojego detoksowego wyzwania. I jak zwykle zaraz wypiję sobie szklankę ciepłej wody z cytryną. I tutaj mam przygotowany mój co? Wino? Co?
Co?
Co to jest?
Butelka.
Obiad? Nie, ale ta butelka.
No, butelka.
Butelkę mam przygotowaną i tutaj mam obiad, słuchajcie, to jest mega duży obiad i tutaj jest jakieś 300 mililitrów, o, tak jakby się ktoś pytał. I ja sobie to przeleję teraz ładnie do tej butelki. I na śniadanie mam dzisiaj w ogóle mam wypasione, ponieważ mam smoothiska, którego będę robiła w pracy, bo tam mam specjalnego blendera, więc sobie zrobię na świeżo. No. Także jak na razie jest fajnie, obudziłam się nawet bez głodu i na razie też jest w miarę spokojnie i powiem Wam, że ogólnie chyba czuję niewielką różnicę. Także do zobaczenia w kolejnej części. Witajcie moi drodzy, właśnie jadę do pracy, jestem po szklance ciepłej wody z cytryną i powiem Wam, że jest super. Pogoda jest elegancka. Kolejny dzień, znaczy nie jest zbyt ładnie, ale jest tak fajnie rzeźko, orzeźwiająco i myślę, że to mi też pomoże troszeczkę. To mi pomoże też troszeczkę przeżyć ten dzień. I jakie są moje spostrzeżenia tak na szybko po pierwszym dniu? Tak jak Wam powiedziałam wczoraj, chyba miałam dwa kryzysy takie rano przed śniadaniem i później trochę, ale dałam radę. Zapiłam sobie, wiecie, wodą troszkę. Ogólnie czuję po pierwszym dniu różnicę, bo znaczy tak, generalnie tak przez cały dzień troszeczkę byłam głodna, ale moi drodzy, było to do zniesienia i tak się czułam jak po 2 godzinach po zjedzeniu czegoś, czyli tak bardzo lekko, gdzie w moim przypadku ja zawsze, wiecie, tak jadłam konkretnie, porządnie i zawsze nie jeden mężczyzna przy mnie wysiadał przy jedzeniu. Chodzi mi, wiecie, koledzy albo tam w ogóle jak jakieś okazje były, to zawsze ja zjadłam więcej niż wujek, dziadek, kurczę, kuzyn i tak dalej. No. A teraz się czuję bardzo lekko. Czekajcie, tylko zmienię bieg. Czuję się bardzo lekko. I właśnie mam przygotowaną kolejną książkę, gdzie sobie upichcę coś w piątek dobrego, smacznego, ale zdrowego.
Jakiegoś kurczaczka z grilla z jakąś sałatą, z ryżem może coś tam wymyślę fajnego. No, także to na tyle. Mam przygotowany obiad w tym termosie i śniadanie będę miała w pracy sobie zrobię i to będzie blueberry, blackberries, jogurt i ananas. Także taki smoothiesek będzie na śniadanko. Jeżeli chodzi o te przepisy wszystkie, to są w książce i widziałam też, są aplikacje na Androida, także trzeba sobie poszukać. Albo na necie też na pewno są. Ja postaram się później jeszcze zerknąć, jak ta sytuacja tutaj wygląda z tymi aplikacjami. Może Wam coś podrzucę. Stronę internetową albo coś. No, także widzimy się, słuchajcie, po śniadaniu na ściance. Muszę wszystko rozłożyć elegancko i kolejna część będzie ze ścianki. No, to trzymajcie się. Na razie! Witajcie, moi drodzy, jest update. Jest za 29 i przyszedł czas na śniadanko. Zobaczcie, to jest taki smoothiesek. To po prostu jest rewelacja, jak to pięknie pachnie. I to jest tak, to jest blueberry, blackberry i pineapple to jest... No i pineapple. Boże, już zapomniałam z tego wszystkiego. Ale pięknie pachnie i jest niskokaloryczny, naturalny jogurt. I dodałam sobie łyżkę protein waniliowych z Kinektyki, żeby trochę mnie trzymało dłużej. I test będzie teraz na żywo. Jakie dobre. Warto było czekać cały dzień i całą noc na takie pyszne śniadanko. Także to jem i zobaczymy, na jak długo to mnie nasyci. To jest około 700 ml tego napoju, także to musi mi starczyć do lunchu. Potem ten sok z rana, co zrobiłam, i dużo, dużo tych takich, tego płynu nawadniającego, który wczoraj zrobiłam z buraczkiem i szmegestekis. Także ja wracam do roboty i do mojego śniadanka. Jak na razie jestem dzielna, zwarta i gotowa. Mam pełno energii i jestem w ogóle, dzisiaj mam bardzo dobry nastrój i humor, także to może być też zasługa tego. Także trzymajcie się, do zobaczenia w porach lunchu. Pa! Witajcie, moi drodzy, ja w ogóle mam ostatnio jakiś problem z nagrywaniem, bo co mi się wydaje, że coś nagrywam, to się okazuje, że ja wyłączam tą kamerę lub telefon. Jest pora lunchu, 12:30. Mam swój sok na obiad i słuchajcie, tutaj mam imbir, jabłko, cytrynę, I chyba jeszcze coś. I nie jest taki zły, a w ogóle to nie jestem dzisiaj głodna, absolutnie. I wytrzymuję bardzo dzielnie. Po tym smoothiesie porannym było generalnie super, z tego względu, że męczyłam go przez 2 godziny, bo był bardzo syty. I generalnie to ludzie się tutaj na mnie patrzą, bo gadam do <laughs> telefonu. Będzie zwała, ale dobra. I jestem bardzo zadowolona. Po wczorajszym dniu czuję się bardzo dobrze. Myślę, że wytrzymam, bo zostało tylko jutro i kawałek z dzisiaj. No, także dam Wam znać po pracy, jak tam mi poszło. Do zobaczenia. Pa, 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 pa. Witajcie. Słuchajcie, ja już jestem po pracy i o Jezu, jest 10, nie, jest trzecia równo na zegarku. Właśnie wracam do domku i powiem Wam, że kryzysowy mnie dopada. Zaczynam być głodna. Tak jak było fajnie z samego rana i w ogóle i do południa i do lunchu, to teraz już jestem głodna. Jestem głodna i chętnie bym coś sobie przekąsiła małego. Mam ochotę na sałatkę z kurczaka i ze świeżym szpinakiem, taką wiecie, z rukolą w ogóle. Teraz to mi wszystko przychodzi do głowy, co bym sobie pojadła, ale muszę wytrzymać. Jadę do domu zrobić sobie ten napój taki, wiecie, orzeźwiający, zapychający i przygotuję również sok od razu na kolację i go zostawię w lodówce. Całe szczęście, że jutro jest ostatni dzień tego wszystkiego i w piątek już będę gotowa na normalne jedzonko. Właśnie jakiś helikopter lata. I jeszcze jedna rzecz to jest taka, czekajcie, bo tu policja jedzie właśnie. Jeszcze jedna rzecz jest taka, że nie czuję się osłabiona, czyli nie brakuje mi energii. O już. Nie brakuje mi energii, tylko po prostu jestem głodna. I to jest właśnie fajne, że nie jest mi słabo ani nic. O, tu możecie zobaczyć, jak ląduje. Nie wiem, czy będzie widać. Helikopter, nie wiem, czy było widać, ale to taka była improwizacja. A już wylądował. No, także to by było na tyle. No, także trzymajcie dalej za mnie kciuki. Ja za siebie też trzymam. I tak czuję się wygrana w tym wszystkim, ponieważ nigdy w życiu nie wytrzymałam tyle bez jedzenia. I tak jak ze mnie jest wielki łasuch i łakomczuch, ale tylko na takie konkretne rzeczy, bo słodyczy to praktycznie nie jem, ale na takie właśnie obiady, lunche i tak dalej, sałatki, różnego rodzaju mięsa, ziemniaczki smażone, pieczone, takie inne, No widzicie, <laughs> cały czas o jedzeniu. To naprawdę wytrzymałam i dałam radę. Myślę, że wytrzymam, ale dzisiaj będzie chyba ciężko, chyba że się napiję tego i troszkę mi przejdzie. No, także ostatkiem sił <laughs> jadę do domu i przygotuję sobie mój napój orzeźwiający. Także do następnego raportu, moi drodzy. Pa, pa! Cześć, słuchajcie, już jestem po kryzysie, zrobiłam sobie mój napój i już jest trochę lepiej. Nakarmiłam sobie moje kochane dziecko po pracy. Smaczny taki budyń czekoladowy dostała <laughs> dla dzieci, po prostu taki smakowało, a mi tak pachniało. Ale już przygotowałam sobie sok na kolację, także już kryzysowy odszedł na jakiś czas pewnie. Teraz będę często chodzić, a wiecie, siusiu, nie? Bo po tej porcji akurat to tak <laughs> co pół godziny się chodzi. I teraz jedziemy na przejażdżkę, bo przecież nie mogłabym wytrzymać, wiecie, w domu, jak jest taka piękna pogoda. I jedziemy właśnie, także na razie, pa.
Witajcie, moi drodzy, ostatnia część raportu z dzisiaj. Jak widzicie, jestem trochę wykończona i znowu mówię po cichu, bo już mała sobie śpi. A więc tak, wypiłam kolację i jestem już trochę zmęczona tą dietą, ale daję radę przez cały czas. Jeszcze jutro ostatni dzień i w piątek jakieś dobre jedzenie. Mam jeszcze całe różowe usta od soku, bo znowu był buraczek i seler, szpinak i tam parę innych też rzeczy. Także dzięki za wsparcie, dzięki, że kciukujecie ten mój pierwszy filmik. I wyczekujcie jutro na kolejny dzień, ostatni mojej walki trzydniowej. Jak również zachęcam Was do tego, żebyście spróbowali takiej lub podobnej metody oczyszczania organizmu, bo naprawdę czuję sama po sobie, że jest różnica. Jak widzicie, mam takie włosy byle jakie obecnie. Znaczy byle jakie, mam po prostu proste włosy, bo była u mnie fryzjerka i obcinałyśmy trochę. Także jutro już z normalną fryzurą, tak po mojemu, loczki, kręciołki i makijaż jutro będzie od rana znowu. Także trzymajcie się, na razie, dobranoc.